Na Wzgórzu Wawelskim międzyparlamentarne spotkanie na temat Holokaustu i trzeba sobie powiedzieć jasno, my nie sprzeciwiamy się temu spotkaniu, tylko sprzeciwiamy się formie tego spotkania. Ludzie, którzy tam przyjadą, głównie ze środowisk lewicowych, zarzucają właśnie polskim środowiskom narodowym jakiś udział w dzisiejszych czasach mówi się o jakimś zafascynowaniu się hitleryzmem i jego sprawami, do czego się z czym się zupełnie nie zgadzamy. Też te środowiska często atakują, czy to żołnierzy wyklętych, żołnierzy Narodowych Sił Zbrojnych, czy Armii Krajowej, mówiąc, że oni przyczynili się do właśnie Holokaustu, z czym się zupełnie nie zgadzamy. I nie może być tak, że na naszym terenie, gdzie doszło do strasznej zbrodni, ludzie, którzy przyjeżdżają z zagranicy i mówią głośno, że my odpowiadamy w jakimś stopniu za te zbrodnie, bo to jest skandaliczne. I również dzisiaj jest taka moda na zachód, tak? Patrzymy, co o nas mówią na zachodzie. No a właśnie mówi się na zachodzie przez to wszystko, przez to zakłamanie historii, że Polacy są odpowiedzialni za te zbrodnie. To jest zupełny absurd i trzeba tutaj też powiedzieć o sprawach historycznych, bo przecież co było czytane w oświadczeniu, przedwojenny prezes Młodzieży Wszechpolskiej Jan Mosdorf zginął za pomoc Żydom. No i nie widzę tutaj jakiegokolwiek związku pomiędzy jego jakimś wpływem na mordowanie Żydów, co jest no, zupełnie niezrozumiałe.
Państwa zdaniem o co chodzi? Nie powinno w ogóle być tego spotkania w poniedziałek w Krakowie, czy też powinno ono wyglądać inaczej?
Głównie nie mamy nic przeciwko takiemu spotkaniu, no bo tak jak powiedziałem, dla nas Holokaust też jest również zbrodnią. To też było czytane w oświadczeniu, również zginęli tam Polacy, również ginęli Ormianie i różne inne narodowości, inne wyznania. Chodzi o ten monopol, tak, że Izrael, państwo Izrael robi sobie z wielkiej tragedii politykę. Oni na tym żyją i dla nich to jest chleb powszedni.
Będziecie protestować w poniedziałek przed jednym z hoteli w takim razie?
Nie, nie będziemy protestować w poniedziałek, ponieważ nie chcemy wprowadzać jakiejś prowokacji.
To o co chodzi w tym ostatnim zdaniu, w tym ostatnim akapicie tego oświadczenia, w którym mówicie, że jeżeli będzie coś nie tak w poniedziałek, to krakowianie powinni zaprotestować, tak? Do czego wy wzywacie?
Nie tylko krakowianie, myślę, że w całej Polsce, ale nie wzywamy, żeby przyjść pod Wawel i tam protestować i prowokować. Zobaczymy, jak to spotkanie będzie przedstawione w mediach, zobaczymy, co tam zostanie powiedziane. No i wtedy, jeżeli dalej będzie tam propagowane jakieś hasła o domniemanym antysemityzmie Polaków, czy też o tym, że braliśmy jakiś czynny udział w hitlerowskiej zbrodni, wtedy będziemy namawiać Polaków, i to nie tylko w Krakowie, ale i w całej Polsce, do tego, aby powiedzieli jasno, że nie mamy z tą zbrodnią nic wspólnego i do niej się nie przyznamy.
Proszę się przedstawić jeszcze.
A czy uważacie, że media głównego nurtu przedstawią tą sytuację Rzeczywiście tak, jak ona wygląda, czy będą sobie nadal robiły jaja z nas?
Nie wiem, no <laughs> to trudno
Pytanie jest retoryczne.
No właśnie.
powiedzieć. Mam nadzieję,
Pytanie bardziej do panów redaktorów.
że relacja będzie jak najbardziej odpowiednia.
Głównego ścieku, dokładnie.